Witam serdecznie, Kikowy Szlak, <clears throat> 15 czerwiec 2011. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów na temat przykładów i wykładów. Pamiętam, jak lata, lata, lata temu na którejś z sesji motywacyjnych, chyba jeszcze w Kanadzie, któryś ze speakerów powiedział takie zdanie, które mi tak mocno utkwiło w głowie i brzmi ono, że to, co robisz, brzmi tak głośno, że to, co mówisz, tego nie słychać. I to było takie zdanie, na którym się zastanawiałem i rzeczywiście znajdowałem <laughs> masę przykładów na każdym kroku, że rzeczywiście w tym, co robimy, w naszym działaniu, a właściwie przejawia się absolutnie wszystko, nasza wola, to, co chcemy zrealizować, to jak funkcjonujemy, nasze umiejętności, no wszystko, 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 wszystko właściwie się przejawia w działaniu. I teraz wczoraj wspominałem troszeczkę o naśladownictwie i o kreatywności, jak ogromnie ważna jest kreatywność, jak istotna jest w tym, co robimy, żeby stawać się najlepszym sobą, ale przecież od malutkiego dziecka, czyli właściwie od tego wieku dziecięcego, jak tylko jakby zaskoczyliśmy, na jakim świecie żyjemy, zaczęliśmy uczyć się przez naśladownictwo. Naśladownictwo, prawda? Czyli patrzymy, szukamy wzorców, naśladujemy je. Dlatego tak ważne jest w tym, co robimy, przykład. Przykład jest właściwie podstawą, prawda? Dlatego, że jak ktoś też kiedyś powiedział, jeśli nie będziesz dobrym przykładem w tym biznesie, automatycznie będziesz złym, prawda? Ludzie będą powielać to, co robisz, będą kopiować to, będą komponować to w swoje biznesy. Dlatego tak bardzo ważny jest dobry przykład. W nim jest właściwie wszystko. Przykład z podniesieniem telefonu, z zadzwonieniem, z pokazaniem, jak to się robi. Przykład z poprowadzeniem spotkania dla kogoś, prawda? Przykład z zrobieniem follow-upu. Po prostu na każdym kroku dobry przykład. W przykładzie jest siła. Wykłady są bardzo ważne, wykłady naprowadzają, wykłady wnoszą bardzo dużo dobrego, ale to jest tylko cząstka tego wszystkiego, prawda? To, co rzeczywiście działa, to, co rzeczywiście porusza, to, co rzeczywiście pobudza entuzjazm i pobudza ludzi do działania, to przede wszystkim dobry przykład. Tyle w tym dzisiejszym króciutkim, kikowym rozważaniu środowym. Do zobaczenia jutro. Na razie. Hej.